Hej, witam na odcinku. Zostawcie suba, dzwoneczek, suba z dzwoneczkiem i łapki w górę. Zapraszam do odcinka. Powiem wam taką, taką, taką dziwną. Taką jazdę do kolei, powiem, no podróż i przejście się na dwór. My od y, do kolegi. A poza to, że boję klaunów i takie miałam historyjkę. I mam taki, jak widzicie, lasek. I muszę przejść. No i trzeba, że wyjdzie i, i to się stanie. Co jeszcze mnie strzeli pistoletów, jakiś kulek, nie wiem co. To byłem nie, nie broń. Nie wiem. I będą Matrixa i koniec.